Walentynki kojarzone są z miłością i radością, ale 14 lutego 1924 roku w Chicago miały one zupełnie inny wydźwięk. Doszło do masowego morderstwa członków gangu North Side, który stanowił poważną konkurencję dla gangu Ala Capone. Walka między tymi grupami toczyła się od listopada 1924 roku, kiedy to na zlecenie Ala Capone zginął ówczesny irlandzki przywódca gangu North Side Dion O'Banion. Rano w dniu Świętego Walentego wysłani przez Ala Capone zabójcy przebrani za policjantów dokonali przy ścianie magazynowej egzekucji na 7 osobach. Skala zbrodni spowodowała, że mieszkańcy Chicago zaczęli postrzegać Ala Capone jako zwykłego bandytę, bezwzględnego i wyrachowanego mordercę, a nie zwykłego gangstera, jak uważano dotychczas. Do egzekucji doszło w garażu SMC Cartage Company przy N. Clark St. w North Side w Chicago. Wydarzenie stało się znane jako masakra w dniu Świętego Walentego. Kilku z zabitych było członkami gangu North Side, prowadzonego przez George'a Bugsa Morana, który był konkurentem Ala Capone i jego bandy.